Hejka, przy mikrofonie OrangeCreeperNinja i zapraszam was do mojego drugiego odcinka z Minecrafta. Co się u mnie zmieniło? Zmieniło się u mnie to, że mam zrobiony domek. Wygląda on tak, no, taki czysty survival. Mm. Oraz mam modyfikację Rei's Minimaps. Yy, oraz Texture Pack and Venom Faithful. I dzisiaj się wybierzemy yy, na taką wyprawę do w świat po prostu. Może pójdziemy na pustynię. Bardzo chciałbym też znaleźć wioskę yy, tych N P C-ów. Bo tam skrzynkę, no skrzynka mnie właściwie to tylko interesuje. Mm, jakie sobie wziąłem zapasy? Zrobiłem sobie łuk, a tak to wziąłem sobie te zapasy. I też zmieniłem język na polski, bo być może niektórzy nie rozumieją. Yy, dobra. Źródełko la... Jest! Wioska N P C! Fuck yeah! Szczęście. Też sobie może po pozbieramy tego Smooth Sandstone'a. To, to znaczy te, tego gładkiego piaskowca. Sorry, że mówię angielskie nazwy, ale po prostu strasznie długo grałem na angielskim yy, języku. No i... E, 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 świątynia i wioska koło siebie. Jaki epic. Damy sobie waypoints, A D D. Epic. Tutaj być może jeszcze później wrócimy, tylko by mieli kowala. To może najpierw się zajmiemy wioską, później ogarniemy... Yy, wow. No, tym, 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 no. Mm, tą piramidą. Czy wy, wy macie kowala? Jeśli nie, to po prostu bieda. Nie mają kowala. Aha. To nie jest żaden lag, jakby co. Dobra. Pozbieramy sobie, sobie troszkę nasion jakiegoś. Bo ja sam będę sobie robił pole, więc to mi się przyda. Mm.
Dobra, co dalej? Aha, też zmieniłem ustawienia graficzne na lepsze, bo myślałem, że mi będzie lagować, a nie laguje, więc się strasznie... Tu! Nie, tu, tu jest ta karczma. Jakby. Ym, dobra. Tutaj myślałem, że już się cieszyłem, bo mi zniweczyli moje plany. Dobra, będziemy teraz żyli o chlebie. Ym. No to teraz jeszcze próbuję ogarnąć tą wioskę, no bo nie wierzę, że oni nie mają kowala. Cóż. Chwila. Normal, dobra. Mm, jeszcze troszkę pola, to jeszcze trosz to sobie zagarniemy. Mm. Ym. Ej no. Stefan. Odsuń się, nie chcę cię bić. Dobra, no to świątynia. Tutaj. Nie, oczywiście pochodni nie mam, dobra. Weźmiemy sobie wełnę i w końcu sobie zrobimy łóżko. Okej. Strasznie ją ograbimy, tą świątynię. Hmm. Już sobie może zrobimy też na zapas nożyce. Będzie się na pewno lepiej to zbierać. To jest ten aha, rzeźbiony piaskowiec, dobra. Tutaj, aha, tutaj jest jeszcze. Okej. Okay. Troszkę to zniszczymy. Strasznie mi, mi się podoba teraz w tym update'cie, że jak coś wyrzucimy, to to jest w trzy D. To jest super. Strasznie mi się to podoba. Dobra. Jesteśmy w tej jaskini. Teraz tak. Tutaj jest to wejście. Hmm. Ej, what the... Oni sobie tutaj są. Nie myślałem, że oni tutaj mogą być. Dokładnie, ninja. Dobra.
To schodzimy sobie na dół, spróbuję to jakiś tak, w jakiś taki no inteligentniejszy sposób. Jak, jak tam będą diaksy, to, to się chyba spełni największy sen. Czekajcie. Troszkę wam jasność zwiększę, żebyście wy coś widzieli. Mm. O shit, tylko że żeby to, to na płytkę nie, nie. Hu. Okej, żelazo, super. Kości. Diaksy. <laughs> Nie. Super. Już ta wyprawa jest świetna. A jeszcze jedna skrzynka. Wow. Chyba nie nadepłem. Mm, teraz się wyrzucimy tak jakby na zewnątrz. Wyjdziemy. I zrobimy... Troszkę strolujemy tutaj to, to nie jaskinię. Zbezcześcimy ją. W jaki sposób? Wydupi. Nie wybuchło. Chamstwo. Już się cieszyłem. Jemy teraz kotleta. <laughs> Czekajcie. A gdybyśmy tam upuścili... Nie. No i nie, nie wy... wy... Dobra. Yy. Trzeba wyjść tymi, tymi wieżami pobocznymi. Tylko gdzie... A tam... Dirt? <laughs> Ech. Dobra, troszkę to sobie tutaj ogarniemy, ale dwa diamenty! Będzie na miecza. Super. Albo na tego, na... Nie no, bo na, muszę mieć obsydiana. Tam może się prześpimy. Coś mobków nie ma. No mam łatwy. Zakleimy to ziemią i będziemy happy. Mm. Książki. Książki się też przydadzą dosyć, więc je sobie weźmiemy. I tutaj sobie zrobimy łóżko. Ok.
Co ja tam... Aha, książki wziąć, okej. Tu weźmiemy... Patrzcie. Czy to nie, nie wygląda pięknie? Mhm. Wychodzimy. E, kaktusy... Uuu! Narzekałem, że nie, nie ma mobków, to mam. A! A, wybuchnij se. Dobra. To tego teraz. Nie obchodzisz mnie? Yy, bagno! Wiedźma? Co to jest? Jakieś tak... Yy, Okej. Nic nie mówię. Minecraft już umie wszystko zrobić. Yy, to jest ten tekstur pack. Yy, zmienia chyba tylko trawę, jeśli... No i... A to tak to jest ten Faithful. Aha. Mm. Dobra. To jest kanion. Ym, o, owieczki. No nagle się znalazły, kiedy już mam. No ale spoko. Zawsze się przyda. Dawaj. Krówki. Nareszcie żelazo. Jesteście, kochane. Dobra. To żelazo jeszcze sobie weźmiemy. Też możecie zauważyć napisy nad tymi blokami, którymi ja trzymam. To znaczy nad przedmiotami, nad blokami. Jest tu gdzieś? Nie ma. Dobra. Co, co ja robię? <laughs> Boże. Zabijam owce. Po co? Nie wiem, ile trwa odcinek, ale być może już będziemy kończyć. Dobra, ile mam wełny? jedenaście, to na jakiś tam dywan to nie starczy, no ale co tam. Mm. Kurczę, te jaskinie mnie kuszą. To wiecie co? Tutaj zakończymy i następny odcinek to będzie w jaskiniach. Zobaczymy. Mm, tak więc dzięki serdeczne za oglądanie. Yy, do zobaczenia. No i cześć!